Czy widzowie, tak, gram dzisiaj z Kubiksem w One Armed Robber. Nagrywam dzisiaj z Kubiksem tą grę. Bardzo nam się podoba ta gra. Musieliśmy sobie chwilę zagrać. I w ogóle siema Kubiks.
Siema.
Bo tak, Kubiks to jest ITZenie, zmienił sobie nazwę.
Mhm.
Zapraszam do jego kanału, w sumie wiecie, już zawsze ich polecam.
A ja zapraszam do Patryka kanału. Myślałem, że będą lagi w tej grze, tak szczerze.
Jakiego Patryka?
Do Potreklo kanału.
Dobra. Pokażemy wam dzisiaj.
Oczywiście wszystko jest w opisach. Wszystko jest w opisach i robimy teraz na cicho, bo...
Tak, robimy dzisiaj sposób na cicho, ale chyba też robimy wiele innych map, co nie?
No. Nauczyliśmy się już trochę, ale nie wiedzieliśmy na początku, o co w niej chodzi w tej grze. Chcieliśmy już ją usuwać w ogóle.
Nie, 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 mi się bardzo podoba. Patrzcie, tu macie kamerę i nie możecie...
Ale na początku chcieliśmy ją usuwać.
Patrzcie, to jest kamera i jak robicie na cicho, to nie możecie, nie może was zobaczyć. Chodzicie sobie tak pod nią. Możecie sobie wziąć tutaj Rolexa, bo on tutaj leży. I uciekacie. Teraz wszystkie drzwi są otwarte.
Więc przepraszamy, bo już trochę jesteśmy zaznajomieni z tą grą.
Tak. A znaczy ten Kubik sobie kupił taką rzecz, którą można szybciej i łatwiej otwierać zamknięte drzwi. Trzeba też brać właśnie takie telefony policjantów, jak się robi na cicho. Ale chyba zrobimy też na głośno, nie?
No.
Ja go zabiję. Macie też perspektywę Kubiksa, bo on przecież też nagrywa. Ej, mordo.
No, ale w ogóle seria się skończy, kiedy zrobimy wszystkie mapy, które nie są za prawdziwe pieniądze.
Chyba, że będziecie już, żeby... Chyba, że będziecie już chcieli, żebyśmy kończyli tą serię, nie?
No, to wtedy wiadomo.
To skończymy.
Jeszcze nie graliśmy tych dwóch map. Nie wiem w ogóle, jak one wyglądają. Graliśmy tylko tą pierwszą, więc tylko w niej cokolwiek umiemy.
Ale
Wiemy, że...
oglądaliśmy na YouTubie, jak się robi tamte mapy. Więc coś tam wiemy.
Więc w miarę wiemy.
A kamera jest wyłączona?
Kamera jeszcze nie.
Aha, to przeszedłem pod kamerą i mnie nie zauważyła. Znaczy tak obok niej przeszedłem.
Ja ją dopiero idę wyłączyć.
A robimy też na głośno?
Więc jeden odcinek to będzie kilka razy ta sama mapa, czy nie? Jak to robimy?
Nie no, Dawid, cały czas inne mapy, nie? Każdy odcinek inna mapa. Dobra.
Ale odcinki będą krótkie przez to.
Nie no, chodzi mi o to, że inna mapa, że na przykład dwie mapy w jednym odcinku.
Nie no, kamera już nie działa.
A że zrobimy teraz, bo tam widzieliśmy, że tam jest Mona Lisa i w ogóle.
Tak.
Zrobimy z Monalizą i zrobimy tą całą. Jeszcze na głośno to robimy.
Nie, nie, głośno zrobimy osobno. Na głośno zrobimy osobno.
No ale to razem.
No tak.
Jakby. Że teraz skończymy.
A dobra.
Teraz skończymy i zrobimy na głośno osobno.
No, ja biorę kartę do wora. Ja wam już pokazuję, widzowie, jak to trzeba chować. Bo robicie tak, podchodzicie, łapiecie to i wrzucacie. Tak trzeba dobrze, żeby ta ręka, bo to jest takie prawdziwe. Jak z prawdziwego życia.
Tu chowaj, tu chowaj, tu chowaj hajs. Hajs chowaj tu do mojej. Bo tutaj jest dużo.
No, dobra. Bo nie wiem, co to zmienia, ale okej.
No do jednej hajs, do jednej wszystko. Wszystkie Rolexy i w ogóle.
A gdzie jest tam ta karta zielona?
Nieważne.
Macie
No i tak daje 900.
lepszą perspektywę u Kubiksa, dlatego że ja po prostu nie wiem do końca, jak się tam robi karty, bo to trzeba z kartami coś zrobić, więc ja też sobie zobaczę u niego odcinek, bo nie widziałem.
Mhm.
Nie, no nawet nie wiem, jak to się robi z tymi kartami.
No ale przepraszamy, że nie umiemy montować filmów i nie są zbytnio zmontowane.
Oho!
<laughs>
Wszystko się rozwaliło.
Jak zawsze.
No.
Pamiętajcie, w tej grze nie można się rage'ować, bo jak się zrage'ujecie, to jesteście słabi w tej grze.
Czemu to się tak baguje?
Po torba.
To torba nie wiem, jest z chińskiego bazarku torba.
Tureckiego.
Ja nawet mam to gdzieś. Dobra, chyba wszystko.
Rolex tu wpadł. Pod biurko wpadł Rolex.
Ciągnąłeś?
Nie da się go podnieść.
Gdzie pod biurko?
Tu.
A no, leży tam. Dobra, trudno, ile to jest? Ej, no, chyba można to tak przestrzelić. Ty, wystrzeliłem to. Ej, wyrzut chyba. Mam tutaj go. Mam go! Mam go!
Jest. <laughs>
Trochę zniszczony, ale i tak dostaniemy tyle samo kasy za niego.
No.
A zaraz wam jeszcze pokażemy sposób na głośno.
No. Można to i to jednocześnie, ale aktualnie to robimy osobno, osobno robimy.
W sumie to jest taki poradnik. Tak, bo jakby jak zrobicie już na cicho, to możecie od razu robić na głośno.
No, to jest dobry sposób, ale torby brakuje.
No tak, to będziecie musieli opróżniać i ja będę mógł wam pokazywać, jak się opróżnia.
Dobra, to ja już idę, bo mam wszystko.
Ja tam zanoszę. Zanoszę i to koniec chyba, nie?
Mhm, na koniec napadu.
No i koniec napadu.
No, pierwsza mapa to jest najłatwiejsza mapa w grze, więc
I 69 tysięcy, no fajnie. Ej, nie, 62 tysiące.
nie wiem, nieważne.
Pokazywało 69. Dobra, ale popatrzcie. My mamy tutaj kałacha, dlatego że my sobie kupiliśmy, bo to trzeba mieć level.
Ja sobie
Tego kałacha można sobie kupić za... Nie wiem, ile to się... Za ile on kosztował.
nie wiem. Nie był drogi jakoś.
Nie no, 250 koła, przypomniało mi się.
No chyba jakoś tak.
Czekajcie, ja sobie muszę włączyć Bloody, bo ja mam myszkę z Bloody W60 Max. Nie wiem, czemu się chwalę. Jestem downem.
Ok.
Muszę sobie włączyć, bo mam za szybką prędkość.
Dobra, robimy teraz na głośno.
No tak, ale czekaj, ja sobie muszę Bloody włączyć, bo... O, dobra, jest. Zmniejszyłam się tu, bo ja miałam za szybką prędkość.
A w ogóle to Potreklo sobie zmienił awatar.
No tak, mam zmieniony awatar, ale będę miał jeszcze dzisiaj jeszcze bardziej zmieniony. Na głośno teraz. No na głośno to chcecie od tamtego miejsca lub od normalnego.
Robimy teraz na...
Na przykład bierzecie torbę, biorę, no niestety trzeba.
Tam jest niepotrzebna torba, torba, torba.
Ja bym radzę nie brać tego wszystkiego, tylko napierdzielacie ich.
A już mam tą nową broń. Ta 14.
A która zadaje 80 tysięcy. Co?
Olo, ona zabija.
Jak ona bardzo mocno zabija?
No ona na strzała tego policjanta.
I raczej to też. Dobra, biorę człowieka ze sobą.
Na dwa strzały.
Nie no.
Zbroi powerboxa.
Patrz, uwaga. Na trzy strzały. Więc pata. To strzela wolno.
To takiego grubego by się dało na luzie pokonać, nie?
No.
Raz zagraliśmy tą rundę z tym, jak to się nazywa, z Monalizą. Żebyśmy sprawdzili, jak to działa i od razu przegraliśmy. Nie?
No. No. Próbujemy ją też zrobić na cicho, nie?
Tak, weź tam, idź tam na górę odpal. Dobra, ja idę odpalić na górę. A, musisz otworzyć, dobra. Ja idę po ten, ja idę po otwieracz. Ty pakuj do wora te wszystkie ten, no te, jak to się mówi? Naszyjniki. Dobra, biorę to.
A w ogóle dla tych, co zostaną do końca, będzie jeszcze specjal tej mapy, zrobimy wszystko. I na głośno, i na cicho. Speedrun.
Tylko że niestety są takie mapy, na których bardzo ciężko się robi wszystko.
No dokładnie.
Jakby strzela się lewym przyciskiem.
Masz torbę? Masz torbę?
Tak, rzuciłem tam obok głównego wejścia.
Dobra. Tu.
Masz? Tu jest.
Nie mam.
Tu jest. Jest tutaj.
A, tu. Dobra.
Ja tu muszę chronić tego. Powerboxa. Aha! Rozbraja nam już. Nie no, ty dziadu. XD.
A to jest tak ich dużo, że nie mogę pakować.
Uj. No.
Leży.
No, no, kurde.
Giniesz?
Nie, nie ginę, ale na powerbox ginie. Bo ci, którzy go rozbrajają, są za szybcy.
Ja ginę akurat.
Dobra, to idź do mnie na górę.
A leżę.
Dobra, spokojnie, zaraz, zaraz się uleczę.
Sorry. Tam jest tyle osób. Jeszcze jest tarczownik, który ślepi.
W ogóle swaty kampią.
Chyba wszystkie swaty przyszły do mnie.
No, wiem.
No. Jeszcze ten, który ma tarczę.
Ej, przeżyjesz?
No ludzie, ja mam tarczę jeszcze całą.
A, bo ty masz tą lepszą, chyba.
Tak, ja mam tą lepszą od ciebie. Ile to jest amunicji? Zablokował mnie. A, bo on żyje.
Weź mnie ulecz.
Czekaj! A już dobra, już otwarta.
Możesz.
Tak ty. Ja sobie muszę shielda uleczyć. Już lecę.
A w ogóle musiałem zmienić awatar z powodu praw autorskich i wiadomo.
To już wszystko, ja już idę do sejfu.
Dobra, to wchodź do sejfu.
Nie no, kurde, muszę otwierać drzwi wszędzie. Dobra, dobra, gdzie to jest do otwarcia? <clears throat> Dobra, mam to.
I taki protip dla nas, od nas, że naszyjniki są najdroższe.
Tak. Poza Golden.
Za golden, no.
Ja wam pokazuję, jak wygląda. O nie, w sumie już widzieliście, bo my na cicho to robiliśmy. Czy tutaj trzeba?
Ale najlepiej tu pozbierać wszystko po prostu. Ja zawsze to zbieram półkami. Czasami się nie da rozwalić, ale to trzeba od boku.
Ja to...
A moich to jest tak dużo.
Nie wiem. Ale wiem, że wszyscy praktycznie gry. No Jezu, ale Z.
I am dead.
You dead?
Nie.
No właśnie. Ale fajna jest to nowa broń, którą kupiłeś?
A?
Czyli opłaca się ją kupić?
Ale co, tą broń?
No tak, którą ty masz.
Opłaca się.
Ile kosztowała?
Opłaca się, ona na dwa hity w głowę zabija pata.
Ile kosztowała?
I na hita tarczownika.
A ile kosztowała?
Trzeba dobrze trafić. 450 tysięcy.
Aha, to nawet nie jest pół miliona.
No nie.
Ja mam 1 200 000, będę miał 1 100 000 po tym. W tej rundzie.
To git.
Mi się bardzo podoba ta gra.
Dobra, ja muszę odnieść tą torbę. Biorę nową.
Dobra, idź po kolejną i chodź do sejfu. Albo tam opróżnij.
Ja potrafiłam.
8 koła tylko. Bardzo malutko.
Opróżnić?
Opróżniaj. I weź kolejną torbę. Bo gold kosztuje 5000, to sprawdzaliśmy.
No. No.
Nie no, nie można się legalnie włamać, no ludzie, naprawdę. Za dużo prosimy.
<sighs>
Dobra, ja idę zanieść z pieniędzmi, zobaczymy, ile będzie.
Dobra, dobra. Zanieś.
Nie, no wywaliłem. Nie wziąłem.
Dobra.
Uwaga, ile będzie?
Ile jest?
24 koła.
A wszystko stamtąd zebrałeś z sejfu?
Nie, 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 zero. Znaczy wziąłem tylko pieniądze.
A. No trochę niedużo, nie?
No.
Jest git.
Mi w ogóle się tarcza jeszcze nie zbiła.
Serio?
No. No kurde, przesnułem mnie.
Wystarczy, tu jest ciężko.
Fajnie, nawalać, ale ja ich co zabiłem.
Bo na mnie jest teraz więcej tego. Więcej policji na mnie idzie.
A nie wiem dlaczego, przecież to ja mam ten site.
No. Bo ja zbieram biżuterię ze sklepu.
Na głośno się robi dłużej niż na cicho.
No i mniej hajsu.
Nie no, więcej hajsu. Jeżeli go robisz na samo cicho, to jest mniej hajsu niż na głośno i na cicho. Lub na przykład na głośno.
Mhm.
Dobra. Nie, nie, nie. Sam sobie.
A, ty do mnie strzelasz.
Dobra. Dobra. No. Strzelaj, strzelaj, strzelaj. Ej, ja już prawie wszystko zebrałem. Dobra.
Ja też prawie wszystko. W ogóle taki protip, że jak macie dobrze ustaloną torbę, to możecie tak klikać lewy przycisk i to wam od razu wpada do torby. Bo czasami nie zawsze to działa jak u mnie.
Ja muszę odnieść kolejną torbę. Jest praktycznie, no nie da się nic tam już wrzucić. Tyle powiem.
W sejfie jest jeszcze jedna torba pusta. A mi jest ona niepotrzebna.
Dobra, mam w jednej torbie trochę. Tak mega mało. 2000 w niej jest, ale wiesz, później dołożę, nie? Dołożę do niej i ją oddam.
30.
Tam do sejfu.
No,
Dobra. Mhm.
mnie to wkurza, jak oni próbują próbują mi coś zrobić.
Jak coś to ja jem, nie?
No.
Każdemu komentarzowi, co napisze mi smacznego, to przypnę serduszko.
No. Albo u mnie na kanale.
U ciebie też może być.
No.
Też przypniesz, nie?
Tak. Uwaga, cały sejf chyba wyniesiony. Nie, nie cały, jeszcze jedna rzecz.
Dawaj, dawaj zbierzemy wszystko. Bo my zawsze troszkę zostawiamy.
Nie, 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 raz wzięliśmy wszystko i to było prawie 100 koła.
No, prawie 100 koła było.
I uwaga, 76 koła za cały safe.
I trochę tu. Ej, to mamy bardzo mało. Jest cały safe na pewno?
Mhm. Tak, cały safe.
Ale do mnie walą, Boże. Ta broń jest bardzo wolna, ale zabija bardzo szybko. Ciekawe, jak gruby szybko pada na niej.
No. Nas właśnie gruby załatwił.
No, wtedy jak robiliśmy jeden raz z Monalizą, nie?
To nas wyjaśnił.
Dobra. Ja już tutaj pakuję nowe rzeczy. Mało mamy tej kasy. Czekaj, ale ja muszę coś zobaczyć.
Ja idę wynieść.
Ja idę coś zobaczyć na górę.
Ale max to jest 80, nie? Koła.
Dobra, wiem dlaczego tak mało! Bo nie otworzyliśmy tego, no nie wzięliśmy tego 10 koła z góry.
Czemu? A bo...
Zapomniałeś?
A.
10 koła jeszcze tam potrzebujemy. Czekaj, gdzie jest otwarcie? Gdzie jest to do otwierania? Znaczy z tego niby jest 9000, ale trudno. Nie, to jest na dole gdzieś.
Tu nie ma. Nie. Jest ich tak dużo. Prawie umarłem.
Gdzie ja dam to do otwierania? Jak jakiś widz, który... O, dobra.
Ej, a jak to damy? Damy plus 18, bo w sumie tu jest zabicie i w ogóle.
Nie, nie wydaje mi się, że to jest przecież granie. A Fortnite? Fortnite to jest to samo.
A no i to jest content dla dzieci, nie?
No niby tak. A, i nie ma go. Zniknął. No to gdzieś. Też zniknął.
No ale hajs jest.
Z tego jest 9 koła, nawet 10.
Mamy torbę?
O kurde, spierdzielam.
Ogólnie jak będą na odcinku lagi.
Kurde.
Ogólnie jak będą na odcinku lagi, to ja bardzo przepraszam.
Ile ich tu jest?
Mogą być na odcinku lagi, ale chyba nie będzie, bo...
No u mnie też raczej nie.
Dobra,
Bo ja mam dobrego lapta.
jeszcze... Że sobie dam tak. Żeby na pewno nie było lagów.
Ja idę po nową... Ja nie wziąłem nową torbę. Na górę.
Okej.
Bo tam będzie z 10 koła może. A ty weź jeszcze tam z dołu, bo z dołu nie wszystko jest wzięte.
To jest sejfu?
Nie, z dołu. Tam z Bilera.
Serio?
No chyba tak.
Ale nie powinno być lagów, bo mam ustawione 60 FPS-ów. Ale mam lagi u siebie jakby, bo jest włączone nagrywanie.
Dobra, to jest gdzieś jeszcze ta karta.
Wiadomo.
Gdzie jest ta karta?
Trzeba mieć dobrego kompa, żeby dobrze nagrywać.
Gdzie jest ta karta?
Że takiego bardzo dobrego, bo ja mam dobrego, ale wiadomo, trzeba mieć bardzo dobrego.
Ja też nie wiem. Żegnajcie. Wzięli mnie w pułapkę.
Ja mam 0.
Jezu, jak oni mnie prawie zabili. Bo wzięli mnie w pułapkę.
Też.
Wzięli mnie do rogu, a ja nie mogłem ich strzelać i oni mnie strzelali. Dobra.
No to jest chyba stąd wszystko.
Nie no, popatrz dokładnie, może nie ma. Bo będzie 93 koła.
Nie jest jeszcze wszystko.
Nie jest wszystko? Poczekaj, ja.
Trzy zostały. Ja już to przeniosę ręcznie. Ja już to przeniosę ręcznie.
Dobra, ja też po to pójdę, bo mi się wydaje, że to nie jest wszystko.
No i... Czekaj, czekaj.
Tutaj trzeba wziąć.
Sorry.
92, 89.
Sorry, telefon do mnie dzwonił.
Ej, najlepszy widz.
Dobra, już nie musisz nieść, już nie ma nic.
Ale nie, najlepszy widz, który policzy.
Dawaj, dawaj Potreklo, dawaj. Dawaj Potreklo.
Najlepszy widz, który policzy, ile kosztuje taki jeden wisiorek. Ale przypnę serduszko.
Dobra, chodź szybko do wana. Tu jest zbyt dużo osób.
No. A ja tutaj mam jeszcze jeden wisiorek.
Leżę, w wanie jestem. To jak przebiegniesz i klikniesz guzik, to się zalicza. To weź przebiegnij i kliknij guzik. Ok, jest git.
Tylko 94 koła? Dobra, lecimy teraz na tego. No, tutaj na muzeum.
Czy w kolejnym odcinku to zrobimy?
Nie, w tym.
Czy po prostu wrzucimy kolejny od razu?
Nie wiem, w sumie to już wybierz, mi się nie chce.
Dobra, to zróbmy kolejny odcinek.
Dobra, żegnamy się. Do widzenia, widzowie. Narka.